Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niechaj będzie z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. A fragment, który wybrałam dziś do rozważania, to ten sam list, pierwszy Piotra. W piątym rozdziale czytamy. Starszych więc wśród was napominam, jako również starszy i świadek cierpień Chrystusowych oraz współuczestnik chwały, która ma się objawić. Paście trzodę Bożą, która jest między wami, nie z przymusu, lecz ochotnie po Bożemu. Nie dla brzydkiego zysku, lecz z oddaniem. Nie jako panujący nad tymi, którzy są wam poruczeni, lecz jako wzór dla trzody. A gdy się objawi arcypasterz, otrzymuj, otrzymacie niezwykłą koronę chwały. Łaskawy Panie, dziękujemy Ci za te słowa Piotra, które także dzisiaj są kierowane do nas. Błogosław nam ich rozważanie w sercach naszych. Amen. Kochani, cieszę się, że spontanicznie mogę być dzisiaj z Wami. Chciałabym dzisiaj zadać Wam kilka pytań do zastanowienia się. Przede wszystkim zastanówmy się, kiedy byliśmy dziećmi. Ja pracuję z dziećmi, więc trochę przykładów będzie z tym związanych. Kiedy byliście dziećmi, z kogo braliście przykład? Na kogo patrzyliście? Kto był waszym wzorem? Rodzice? Nauczyciele? Może dziadkowie? Starsze rodzeństwo? Może kolega z podwórka? Kogo chcieliście naśladować? Kim chcieliście zostać w przyszłości? Strażakiem? Policjantem? Lekarzem? Prawnikiem? A może tak jak tata czy mama? W różnym kierunku nasze myśli, myślę, poszły. A teraz, jak tutaj jesteśmy, myślę, prawie wszyscy jesteśmy osobami dorosłymi. Odwróćmy to sobie i zastanówmy się, dla kiego, dla kogo ty, siostro i bracie, jesteś przykładem i wzorem do naśladowania. Czy czujesz się godny naśladowania? Bo przecież bycie wzorem to jest wielka odpowiedzialność, o której często zapominamy. Mam trzyletniego syna, w związku z czym często łapię się na tym, że coś głupio powiedziałam albo coś głupio zrobiłam i on zaraz to naśladuje. Myślę, że wielu z was wie, o czym mówię.
Fragment, który dzisiaj rozważamy w Biblii Warszawskiej, nosi tytuł Napomnienie dla starszych zboru. Może pomyślicie, to nie jest dla nas. Nie jestem w radzie parafialnej. Nie jestem starszy, albo no, czy ja jestem tak zły, że należy mi się napomnienie? Nic złego przecież nie zrobiłem. Ale moi drodzy, nie chodzi mi tutaj o wasz zbór w Żorach, czy w jakimkolwiek miejscu ziemi się znajdujemy dzięki transmisji. Ale jako zbór myślę o osobach wierzących, o tych, którzy gromadzą się w imię Boga, Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Dlatego właśnie siebie nawzajem możemy w miłości napominać, zwracać uwagę. I to jest wręcz nasz obowiązek. Kiedy coś jest nie w porządku, powiedzieć o tym, jak się czujemy. Że to nie, nie krytykować, ale zwrócić uwagę, słuchaj, nie do końca było to w porządku. Ale wracając do pytania z początku. Kto jest dla ciebie, kto jest dla mnie wzorem? W pierwszym te- wierszu Piotr napomina, zwraca uwagę odbiorców na odpowiedzialność, jaka na nich ciąży. Odpowiedzialność bycia wzorem. W Nowym Testamencie, myślę, bez, bezwarunkowo, jeżeli kogoś zapytamy, kto jest w Nowym Testamencie wzorem, wszyscy jednogłośnie bądź prawie jednogłośnie powiedzą Jezus Chrystus. I tak jest. Oprócz tego mamy wielu apostołów, wiele osób, od których chcemy się uczyć. A tutaj autor naszego listu zwraca uwagę na ludzi w zborze, ludzi starszych. Nie byli to starsi wiekiem, ale ci bardziej doświadczeni. Doświadczeni wiary, którzy coś przeżyli, którzy czegoś się już nauczyli. Zwraca im uwagę, aby to, co robili, robili pamiętając, dla kogo to robią. Zachęca ich w wierszu drugim i czwartym do pokory, a jednocześnie zwraca im uwagę, że wszyscy, jak tutaj jesteśmy, jesteśmy odpowiedzialni za zbór. Nie ten tutaj w Żorach, ale za zbór, Kościół niewidzialny, Kościół Jezusa Chrystusa, który jest na całym świecie.
Jestem tutaj gościem i nie znam was bardzo dobrze, ale myślę, że wielu i wiele z was ma pod sobą pracowników. Jest na jakimś stanowisku, że dyryguje, decyduje. Czy jesteście dobrym wzorem, takim godnym naśladowania? Bo kiedy wrócimy myślami znowu do czasów szkolnych, to jakiego nauczyciela najchętniej pamiętacie, najbardziej pamiętacie? Tego surowego, który wymagał? Czy takiego, który był gotowy pomocy nieść, przytulić, kiedy było źle? Pozwoliłam sobie zadać moim uczniom to pytanie, młodzieży na spotkaniu młodzieżowym. Którego nauczyciela najbardziej lubią, najbardziej szanują? I ciekawe było to, że nie odpowiedzieli, że tego, z którym trauma, stres i nerwy przed sprawdzianem czy przed tymi lekcjami, ale przed takim nauczycielem, który był dla nich otwarty, mogli mu zaufać i wiedzieli, że nie wykorzysta tego przeciwko nim. I tak właśnie chciałabym, żebyśmy się zastanowili, czy jest z nami. Czy jesteśmy dobrymi nauczycielami, tymi przełożonymi, bo przecież dzieci, wnuki, w pracy, w domu są ludzie, którzy nas słuchają. Są ludzie, którzy na nas patrzą, którzy chcą się od nas czegoś nauczyć. Ja sama też najlepiej pamiętam nauczyciela, moją wychowawczynię z liceum, która była bardzo surowa, ale była też wyrozumiała i mieliśmy odwagę do niej przyjść i powiedzieć, zrobiłem coś źle, albo nie zrobiłem zadania domowego. Ale wiedziałam, że, wiedziałam, że mogę czekać na zrozumienie, liczyć na to. I tutaj pozwólcie, że przejdę do najwspanialszego nauczyciela. W naszym tekście biblijnym jest takie słowo arcypasterz. Tym arcypasterzem jest Jezus Chrystus. On nas prowadzi. On chce być naszą pomocą. On zna nas po imieniu. Wszystkie te obrazy znamy z Biblii. Woła nas. Ale też kiedyś arcypasterz był kimś, kto miał pod sobą innych pasterzy. I nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale każdy z was jest pasterzem. Nie tylko ksiądz Bartek i ja jako osoby duchowne, ale każdy z was. Bo to od was w domu, w pracy zaczyna się najmniejsze, najważniejsze jednocześnie pole misyjne, pole działania, pole okazywania miłości, jaką otrzymaliśmy od naszego arcypasterza.
To w domu dzieci uczą się modlić, uczą się śpiewać pieśni, uczą się, kim jest Bóg. To od was, dziadkowie, rodzice, siostry i bracia starsi. Pan Jezus był arcypasterzem, który miał niesamowitą relację ze swoimi uczniami. Dlatego właśnie wspomniałam o tym nauczycielu. Nie był surogi, surowy, nie groził, ale kochał, rozumiał. Nawet kiedy apostołom potykali, apostołowie się potykali, robili błędy, rozumiał ich, wysłuchiwał. I ważne jest, abyśmy my także byli właśnie do sie- dla siebie nawzajem, jako taki wzór, jako ktoś, kto w miłości napomina, w miłości pokazuje, w cierpliwości, co wiem, że nie jest łatwe. Często ją tracę też do mojego syna. Ale Bóg może nam dać siłę. Czytaliśmy w naszym wersecie, naszych wersetach: nie jako panujący nad tymi, którzy są wam poruczeni, lecz jako wzór dla trzody, jako wzór godny do naśladowania. To jest, moi drodzy, kochani, zadanie dla każdego z nas. I nie jestem tu, wiem, że jestem dosyć osobą młodą, moglibyście powiedzieć, co ona nam chce tu dzisiaj powiedzieć, ale tak samo ja się uczę i wy się uczycie. Każdy z nas może powiedzieć i może się przyznać do tego, nie wiem, ale poszukam. Nie rozumiem, ale znajdę odpowiedź. Może prosić o pomoc naszego Boga, ale też siebie nawzajem. Nie musimy się bać prosić o pomoc. My też prosimy o pomoc dla naszych sąsiadów z wschodniej granicy, dla zamo- mniej zamożnych parafii. Prosimy o tą pomoc i chcemy się nawzajem dzielić tym, co mamy. Chcemy sobie pomagać, bo jesteśmy braćmi i siostrami. Jesteśmy Bożą wspólnotą, Bożym Kościołem. Wiem, że obecnie mówienie o religii nie jest modne. Wiele ludzi wypisuje się z religii, z parafii, odchodzi z kościoła, nie chodzi do kościoła. Nie jest to potrzebne. Przez minione dwa tygodnie w piątki razem z młodzieżą oglądałam film Bóg nie umarł dwa. Nie wiem, czy Państwo mieliście okazję zobaczyć ten film. Młoda nauczycielka w czasie wykładu z historii Odpowiedziała uczennicy, nie że ona zaczęła temat, ale odpowiedziała uczennicy o Panu Jezusie w odpowiedzi w porównaniu do tam historycznej osoby. I musiała walczyć, zastanowić się najpierw, czy jest gotowa poświęcić wszystko za swoją wiarę, bo w szkoła oczywiście do sądu od razu, bo szerzy chrześcijaństwo w miejscu publicznym. I musiała wiele rozpraw, wiele się zastanawiali, przechodzili przez to, jak to właściwie jest. Usłyszała pytanie, czy warto, czy nie lepiej wyrzec się wszystkiego i, i normalnie dalej uczyć. Dlaczego oglądałam to z młodzieżą? Chciałam im uzmysłowić, że mamy wielkie szczęście. Nie musimy bać się mówić o Bogu. Nie musimy bać się modlić, nie musimy bać się przychodzić do kościoła. I powiem wam szczerze, że widząc, co się dzieje w, w, nie tylko w naszym kraju, ale i na świecie, ufam i modlę się, żeby dalej tak było. Żebyśmy mogli się spotykać, żebyśmy mogli wierzyć i się nie bać. Ale dlaczego o tym? Dlatego, że każdy z nas, jak tutaj jesteśmy, jest kimś, kto nie musi stawać na ulicy i głosić Boże Słowo, ale poprzez swoje zachowanie każdego dnia, w najmniejszych rzeczach, poprzez odpowiedzi, poprzez gesty, jest świadectwem. Pamiętam, jak w liceum moi koledzy i koleżanki chcieli uciekać z lekcji, których nie lubili, bo sprawdzian, bo kartkówka, bo inna klasa miała, to my też na pewno będziemy mieli. Zawsze byłam ta zła, bo nie chciałam uciekać z lekcji. Zawsze byli źli na mnie, ale ja nic nie mówiłam, dlaczego nie uciekam. Po prostu nie uciekałam. Aż w końcu po jakimś czasie dwie, trzy koleżanki zapytały, czemu nie uciekasz z lekcji? Czemu nie chcesz? I wtedy powiedziałam, bo to jest mój obowiązek, być na lekcjach. I one zostawały potem ze mną. Poprzez iście pod prąd, poprzez zachowanie, poprzez jakiś tam sposób wzór. Wzór dla tych ludzi. Każdy z nas jest wzorem dla trzody. Dzisiejsza niedziela nosi nazwę Misericordias Domini. W polskim znaczeniu to jest niedziela miłosierdzia Pańskiego. Często nazywamy ją jednak niedzielą dobrego pasterza. Niedzielą, kiedy zastanawiamy się, że Pan Jezus jest najwspanialszym pasterzem dla nas. Takim miłującym nas, troszczącym się o nas, znającym nas jak nikt inny, niosącym nas na swoich ramionach, kiedy coś jest nie tak. Jak mówi hasło tygodnia, Pan Jezus powiedział: ja jestem dobry pasterz, owce moje głosu mojego słuchają, a ja znam je, a one idą za mną i daję im żywot wieczny.
Czy dzisiaj w tym zgiełku, w tym wszystkim, co się dzieje, w tej masie informacji, słyszysz głos pasterza? Kiedy cię woła? Czy tyle rzeczy się dzieje, że i głośno jest, że, że nie ma takiej możliwości? Patrząc na historię biblijną, wiemy, że Pan Jezus, Pan Bóg mówił nawet w ciszy. Także my możemy do Niego przychodzić w ciszy i On wie, co chcemy Mu powiedzieć, kiedy brakuje nam słów. Bo On zna nas najlepiej. Owce głosu mego słuchają. Z jednej strony, czy jesteś owcą, która słucha głosu arcypasterza? A z drugiej strony, czy jesteś dobrym pasterzem dla tych, których Pan Bóg powierzył tobie pod swoje skrzydła? Panu Jezusowi, Panu Bogu zależy niesamowicie na relacji z nami. Dlatego właśnie zachęca nas do tego, abyśmy słuchali Jego głosu, abyśmy odpowiadali Jemu. Wiele pytań. Ale chcę was zastanowić, chcę, żebyście wyszli dzisiaj i myśleli, trawili dzisiaj i w czasie tego długiego, wolnego weekendu dla niektórych, abyście się sobie postawili pytanie, jakie jest moje życie z Chrystusem? Przeszliśmy niedawno święta wielkanocne, po raz kolejny te wszystkie wyjątkowe dni upamiętnialiśmy. Czy to, co świętowaliśmy, ma dla ciebie osobiście znaczenie? Czy czujesz, że także i do ciebie przychodzi dobry pasterz i woła cię po imieniu? Kocha cię, troszczy się o ciebie, chce cię przytulić, nieść cię na swoich rękach. Jezus do każdego z nas mówi: ja jestem dobry pasterz i chcę, byś mnie naśladował. Chcę, byś szedł i patrzył na nagrodę, na cel, jakim jest życie wieczne. W tym roku razem z uczniami uczymy się na lekcjach religii trochę inaczej. Wprowadziłam zeszyt oceniania kształtującego, to znaczy, że zamiast tematu na lekcji za każdym razem poznają cel. Cel, do którego chcemy dążyć przez całą lekcję religii. To już ostatnie pytanie, obiecuję. Czy ty w swoim życiu masz taki cel? Cel, taki duchowy cel. Nie mówię o życiu, takim celu auto, rodzina, lepsze wakacje, coś, odpocząć, być na emeryturze, dożyć i być szczęśliwym. Ale chodzi mi o taki duchowy cel. Czy gdzieś z tyłu głowy masz cel twojego życia, jakim jest wieczność z pasterzem w niebie? Czy myślisz o tym w ogóle?
Do tego chcę nas dzisiaj zachęcić, aby tak było. Abyśmy mieli świadomość, że nie znamy dnia ani godziny, ale dobry pasterz zawsze jest z otwartymi ramionami, czeka na nas i chce, abyśmy to, co nam powierzono tu na ziemi, tych ludzi, z którymi pracujemy, z którymi mieszkamy, abyśmy prowadzili w Jego stronę, bo jesteśmy dla tych młodszych, nie tylko młodszych, może młodszych w wierze, nie tylko wiekiem. Może mamy jakieś doświadczenie, którym możemy się podzielić z kimś, kto wiemy, że po, przez podobne rzeczy przechodzi. Nasz arcypasterz powołał każdą i każdego z nas do tego, abyśmy słuchali Jego i abyśmy szli w świat z Jego słowem, być pasterzami tych, których nam powierzył. Ale też pamiętajmy, że Pan powiedział: ja jestem dobry pasterz. Czy umiesz za psalmistą powiedzieć: Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie? Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Duszę mą pokrzepia, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na imię swoje. Życzę nam wszystkim, abyśmy pamiętali o tym najwspanialszym celu, życiu wiecznym, życiu z naszym dobrym pasterzem, nie w osamotnieniu, ale w Bożym Kościele z Jezusem Chrystusem na czele. Amen.